Po wielu miesiącach oczekiwań wreszcie dotarł do nas raport o stanie zdrowia studentów. Raport sporządzony został przez Centralne Biuro Kontroli Studenta w Gzikowie Średnim. Wybitni specjaliści z Gzikowa zadali sobie pytanie, na co chorują studenci? Na drodze doboru naturalnego popartego selekcją ideologiczną do badań wytypowano słuchaczy Wydziału Orgiastologii Stosowanej Uniwersytetu w Falowie Podmacicznym. Raport podaje wykaz najważniejszych chorób panujących wśród studentów. I tak, studentki pierwszego roku narażone są na ślepotę ukierunkowaną.
Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy? Gdzie te chłopy?
Powikłania pochorobowe. Na bazie tego schorzenia rozwija się gorączka Mendelssohna.
Pam, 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 pam.
Inną, nie mniej groźną chorobą jest cotygodniowa fobia, siejąca spustoszenie wśród studentów czwartego roku.
Wojsko, wojsko, maszeruje wojsko. Marsz!
Marsz!
Marsz! Marsz!
Marsz! Mamy wreszcie swojego reprezentanta chorego na AIDS.
Mm. Mam grać?
Ma dwadzieścia siedem lat. Jest na czwartym roku orgiastologii. Dzięki AIDS podbił serca mieszkańców Falowa, stając się ich ulubioną maskotką. I jeszcze jedno. Według raportu badaczy z Gzikowa problemem stał się zespół spolaryzowanego przymulenia. Czuwaj!